Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj troszeczkę o niedalekiej przyszłości, o takiej przyszłości, której w życiu byście się nie spodziewali. Takie malutkie wprowadzanie. Czy wyobrażacie sobie taką sytuację, że wyobraźcie sobie, stoicie na ulicy, potrzebujecie pomocy, coś się stało. Wzywacie funkcjonariusza. Owszem, ta policja przyjeżdża, podchodzi funkcjonariusz, ale no kurczę, popatrz, nie potrafi złożyć nawet tak poprawnego zdania. No jakoś mu to nie idzie. Mało tego, w trakcie wykonywania tych swoich obowiązków nie potrafi nawet wypisać poprawnie protokołu. Nie potrafi przekazać wam treści na przykład pouczenia, tak, albo w ogóle. Jakoś nie za bardzo wam potrafi to wszystko nawet przeczytać. Wyobrażacie sobie coś takiego? Myślicie, że to jest taka na przykład komedia, że takie coś nie może się zdarzyć? A jeżeli wam powiem, że to nic bardziej mylnego, że to właśnie dzieje się u naszych sąsiadów, u Niemczech. Dzisiejszy odcinek was naprawdę zaskoczy, bo tak naprawdę przekażę wam garść takich świeżych informacji, jeżeli chodzi o Berlin i tam Brandenburgię, właśnie te okolice. A założę się, że jest to taka namiastka tego, co dzieje się tak naprawdę w całym kraju. Dzisiaj się dowiecie, dlaczego niemiecka policja momentami odrzuca aż, uwaga, 80% kandydatów. I jak to jest możliwe, że po latach publicznej edukacji jakże postępowego kraju w Europie młodzi ludzie nie znają nawet dobrze swojego ojczystego języka. Owszem, mówią, ale to tak z czytaniem i czytaniem ze zrozumieniem bądź pisaniem to tak troszeczkę na bakier, że to nie starcza, żeby być zatrudnionym w policji. Ale to dopiero tak naprawdę początek, bo porozmawiamy sobie o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Opowiem wam o takim jakże takim desperackim, można powiedzieć, planie władz, które zamiast, patrząc na to wszystko, zamiast selekcjonować najlepszych, zamierzają zamiast, no jakby to powiedzieć, zamierzają zamienić swoje własne komendy Na szkoły języka obcego, to znaczy ojczystego, bo chodzi o to, żeby policjanci niemieccy nauczyli się języka. Szkoły podstawowe tak naprawdę i uczyć rekrutów ortografii. No i najważniejsze pytanie, na które sobie odpowiemy, myślę, na koniec. Jak blisko takiego scenariusza jest Polska? Czy polskie wakaty w policji sprawią, że już niedługo na nasze ulice wyjdą funkcjonariusze po korepetycjach? Już czy niedługo zaczniemy zatrudniać z innych krajów? Przecież takie pomysły już były, prawda? O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Także zostańcie chwilę ze mną. Dzisiaj opowiemy tak naprawdę, co dzieje się w Berlinie, a tak, no szczerze mówiąc, czy czasami niedługo nie zapuka również do nas. O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Zanim zaczniemy, łapka w górę, komentarz taktyczny, nie zapomnij tego materiału puścić dalej. Komentarz bardzo ważny. Im więcej wy się angażujecie, tym lepiej, bo niedobra jest o tym mówić. I tam troszeczkę próbują te moje zasięgi ograniczyć. Więc jak? Pogadajmy o tym, prawda? Link, moi drodzy, bo tutaj mam link do artykułu oczywiście zatytułowany Berlińska policja ma problem z rekrutacją, kandydaci nie mówią dobrze po niemiecku. Link ten oczywiście, moi drodzy, znajdziecie w opisie pod filmem. Koniecznie tam zerknijcie, a potem może wyraźcie sami swoje zdanie. Zapraszam. Tak w ogromnym skrócie, więc tak, sytuacja kadrowa, jeżeli chodzi o służby mundurowe, chodzi mi głównie o policję w Niemczech, czyli jak mówiłem Berlin, Brandenburgia. To są dane z naborów na rok 2025 roku i tak naprawdę pokazują taką prawdziwą zapaść, bo tak, Brandenburgia na 1224 wolne miejsca udało się przyjąć jedynie 936 osób, prawda? I tak, pozostałe 300 etatów zostało nieobsadzonych. Szefowa policji alarmuje, że aż 80% kandydatów, którzy się zgłosili, odpada z powodów fatalnej znajomości języka niemieckiego, moi drodzy. Spadek, i teraz słuchajcie, nie chodzi tylko o obcokrajowców, bo spadek poziomu wykształcenia dotyczy również kandydatów niezależnie od narodowości. Rozumiecie? Więc chodzi też również o, powiedzmy, Niemców, ale no cóż, chodzi o to, że kryzys dotyka zarówno migrantów, jak i rodowitych Niemców. W cudzysłowie, bo niektórzy, wiadomo, mają pochodzenie, język przeważa w domu taki, a nie inny. Tak to właśnie jest. I to właśnie świadczy o głębokiej, no, niewydolności publicznego szkolnictwa, prawda? I to, czy to może również przyjść do Polski? Przecież to, co ja usłyszałem, to, co wyczytałem w tym artykule, to jest przecież jakaś masakra, rozumiecie? Więc czy to państwo Niedługo nam się nie zmieni, a jeśli się zmieni, to w którym kierunku pójdzie, jaka narodowość będzie przeważała w Niemczech. Oczywiście będzie to jeszcze Germania, będą to oczywiście Niemcy, ale <laughs> w rzeczywistości to w jakim języku będzie się tam mówiło? Jestem ciekawy, co wy myślicie już teraz, jak słuchacie, dawać komentarze śmiało, a może chcecie coś sami na ten temat powiedzieć, to zapraszam. W każdym razie jestem ciekawy, co jeszcze tutaj myślicie i co napiszecie w stosunku tego, co ja wam zaraz opowiem. No bo tak, moi drodzy, słuchajcie, odnośnie tych pomysłów jest tak. W obliczu braku rąk do pracy, bo nie ma, to znaczy są kandydaci, ale się nie nadają, bo to niepiśmienne, nie tego, to jest przerażające. Policja wymyśliła sobie właśnie taki krok, o którym mówiłem. Kursy wyrównawcze, rozumiecie to? Zamiast odrzucać kandydatów niespełniających właśnie norm, czyli gość nie potrafi się dobrze, policjant, wysłowić, nie potrafi dobrze przeczytać czegoś, a już w ogóle wypełnić jakiegoś kwita, to oni zamiast obligatoryjnie wywalać takich ludzi, to zaniżyli te normy, planują, okej, to przecież to ty się nauczysz języka i planują ich uczyć języka we własnym zakresie. Kryteria, jak mówię, są już tak obniżone, tak naprawdę do granic możliwości. U nas kryteria również się zaniża, jeżeli chodzi o przyjęcia do wszystkich służb. I to nie są moje wymysły, bo o tym nieraz właśnie mówiłem, prawda? Przekazywałem wam to. No, więc tak, kryteria są obniżone do granic możliwości, a mimo to młodzi ludzie nie są w stanie przejść testów wstępnych bez dodatkowej pomocy dydaktycznej, że ze strony samej policji. Czajcie to? To jest dosłownie niesamowite. Moi drodzy, tu co jeszcze można fajnego tutaj wyczytać? Słuchajcie, to ogólnie moim zdaniem to ten kryzys policyjny się jeszcze moim zdaniem no, pogorszy, prawda? Będzie jeszcze gorzej, bo tak, policjant taki douczany doraźnie, tak, z języka może popełnić przecież jakieś błędy przy protokołach. Błędy te stanowią tak naprawdę prezent dla ludzi, którzy gdzieś tam sobie znajdą adwokatów umożliwiających podważanie dowodów przed sądem. Więc ci ludzie poprzez te błędy, poprzez to niezrozumienie języka, to będzie moim zdaniem wykorzystywane. I oczywiście co? Kupę ludzi też wyjdzie na wolność. Zresztą już wychodzą w niektórych momentach. Opisywałem wam, nie będę tego rozwijał, tylko dlatego, że ktoś ma taki, a nie inny kolor skóry albo taką, a nie inną religię. Bardzo szybko z niektórych, bardzo szybko wychodzą na zewnątrz. To wam mówiłem po moim spotkaniu między innymi również z policjantami, bo byłem na spotkaniu służb mundurowych w Magdeburgu. Kto słyszał, ten wie, prawda? I tak naprawdę jeszcze, jeśli policja zmieni się w taką szkołę wieczorową, to straci swój prestiż i charakter formacji takiej a jakby to powiedzieć, bezpieczeństwa publicznego, elitarnej, na jakiś sposób można by było powiedzieć, bo przecież nie każdy może zostać policjantem, a tu wychodzi na to, że tak naprawdę nawet już teraz analfabeta albo gościu, który przyjechał i ni hu hu, cokolwiek rozumie, bierzemy, bo potrzebujemy, prawda? To będzie prowadziło do takiej selekcji negatywnej, bo do służby trafią osoby, które nie poradziłyby sobie na rynku pracy wymagającym takich podstawowych kompetencji, a tymczasem mają objąć, no można tak powiedzieć, takie prestiżowe nazwiska, co ja gadam, stanowiska. Przecież tu trzeba znać język. To jest chore, tak? No i cóż, no i dodatkowo brak umiejętności precyzyjnego wyrażania jakichś swoich myśli, brak możliwości pisania, czytania ze zrozumieniem, to tak naprawdę moim zdaniem policjant jedzie, jest jakiś konflikt, trzeba go obniżyć, deeskalować, jak to się ładnie mówi, no to to na pewno nie będzie ułatwiane, prawda? Narośnie frustracja wśród policjantów, jeżeli chodzi o same bariery komunikacyjne. I to może też również doprowadzić do jakichś spięć na ulicy, do nadużywania na przykład fizycznej argumentacji, a nie wytłumaczenia i tak dalej, i tak dalej. Ja w każdym razie tak to widzę, jestem ciekawy waszego zdania. No ale dobra, to pogadajmy troszeczkę o Polsce, moi drodzy, bo tak, Polska tak naprawdę znajduje się w takim jakimś miejscu, aj, usiądę sobie wygodniej, w takim miejscu zwrotnym, prawda? Mamy bracia ze wschodu, już w policji u nas słyszy się, że może byśmy zatrudnili ludzi, cywilów, którzy by gdzieś jakoś tam współpracowali ze względu na kulturę i inne takie rzeczy, ale w policji już mamy ludzi z pochodzeniem ukraińskim i nie tylko. W samym Wojsku Polskim jest 270 kilku obcokrajowców, Ukraińców, Belgów, Francuzów, chyba jakiś Portugalczyk i tak dalej, i tak dalej, prawda? To już jest w jakiś sposób już jakaś namiastka tego, co już jest od lat posunięte w Niemczech. Jakie są takie czynniki na przykład takiego ryzyka w Polsce? Takie, u nas jest teraz presja. Polska policja ma jakieś 20 tysięcy wakatów. I jest presja na zapełnienie etatów. Czy to jest MSWiA, czy to jest na przykład wojsko, ale jesteśmy przy policji, więc ja jestem 100% przekonany, że patrząc na obecny kurs i podejście do sprawy, jak to się mówi, rządzących, prawda, polskojęzycznych rządzących, to mi się zdaje, że polskie MSWiA bardzo szybko by było skłonne właśnie do kopiowania tych niemieckich pomysłów, czyli przyjmujmy kursy wyrównawcze z języka polskiego, czy z matematyki, żeby coś tam podliczyć, prawda, bo to już różnie może być, rozumiecie, dla oczywiście kandydatów obcego pochodzenia. Kto wie, czy nie, może i tak akurat będzie. <laughs> Różne rzeczy są tutaj możliwe.
No ale rozbudujmy to troszeczkę dalej. No tak. U nas jeszcze, jeżeli chodzi o nasze nauczanie, no to jeszcze nie słyszałem tak złych opinii, jeżeli chodzi o porównanie do szkół niemieckich. My stoimy dużo, dużo wyżej. Nie mamy też również tylu ludzi z, że tak powiem, ciemnego lądu i nasi nauczyciele póki co nie borykają się z problemami, z jakimi borykają się nauczyciele u naszych sąsiadów, czyli w Niemczech. No ale cóż, ale idziemy w tym kierunku. Zmienia nam się już historię, zmienia nam się te wymagania. Nie trzeba pisać prac domowych, prawda, wielokrotnie. Wszystko to jakoś idzie. Ja już tej szkoły na przykład nie rozumiem. To sprawi, że tak naprawdę tworzymy pokolenie, które będzie właśnie takie jak w Niemczech, czyli nieumienie, niepiśmienny, czy też nie potrafiący czytać właśnie ze zrozumieniem. I to może doprowadzić do tego, że i my staniemy właśnie przed takim wyborem. Będziemy właśnie tak, będziemy produkować absolwentów, którzy, no cóż, no dobra, dobra, to chodźmy, tak? Czy na taki pomysł może wpaść polska policja? Myślę, że tak. Dlatego, a potem co będzie? Zrezygnuje z rygorystycznych testów językowych na przykład, jeżeli będziemy już zatrudniać obcokrajowców, no to wiadomo, tak? Czy to może się zdarzyć? Za 5, 10, 15 lat? Kto wie, bo bardzo szybko gonimy tą postępową właśnie Europę. Myślę, że obecni rządzący, jeżeli zostaną u sterów, i to obojętnie, czy to będzie PiS, czy to będzie PO, to oni mogą robić wszystko, żeby ratować statystyki. A to wtedy spadnie drastycznie jakość właśnie tego wszystkiego. No i właśnie, do czego to może doprowadzić? I to myślę tak samo jak w Niemczech. Przestępcy będą unikać kar z powodu błędów policjantów, błędów formalnych w dokumentacji tej policyjnej. Tyle. Policjant tak naprawdę, który nie błaga, co ja gadam, nie włada swoim ojczystym językiem, no to raczej to tak autorytetu nie zbuduje. I to wtedy co? Siłowe? Pała? Masz być posłuszny? Nie mówi w obcym. Wyobrażacie sobie coś takiego w Polsce? Przychodzi, nie umie pisać dobrze po polsku, nie umie dobrze rozmawiać, ale jest autorytetem niby władzy. No Polak go wyśmieje. Przecież jesteśmy Polakami, prawda? Co, wyciągnie pałę i będzie jakiś tam bracja albo jakiś inny ciemny chłopak, który no chce pracować, ale nie do końca wie, o co chodzi, będzie atakował, załóżmy, Polaka. No ja wiem, to jest science fiction, ale no kochajmy tak, kochać te, jak to się mówi, te teorie spiskowe, bo one się bardzo szybko właśnie spełniają, więc jestem ciekawy, co wy na ten temat myślicie.
Słuchajcie, żeby tak za dużo nie gadać. Przypadek właśnie Berlina i okolic to tak naprawdę dla nas to takie ostateczne ostrzeżenie. Warto patrzeć na to, co się dzieje u naszych zachodnich sąsiadów, bo to jest przerażające moim zdaniem państwo, które nie potrafi wykształcić własnych obywateli na poziomie właśnie służącym, pozwalającym im służyć w policji, staje się takim tak naprawdę takim państwem teoretycznym. A kiedy my staniemy się takim państwem, jakich będziemy tak usilnie właśnie gonić, Polska musi postawić na jakość, musi postawić na ten poziom nauczania, żeby on był cały czas wysoki, bo mamy wysoki poziom właśnie nauczania, żeby ci ludzie, którzy wchodzą w tą dorosłość, prawda, sprostali oczekiwaniom, a przede wszystkim to ludzie myśląco muszą być w służbach mundurowych. No ale patrząc na te programy, które ja daję, no to tak niekoniecznie się sprawdza, prawda? Niektórzy, co ja wam będę mówił, jak wy sami wiecie. Moim zdaniem całe bezpieczeństwo zaczyna się właśnie od sprawnego języka i sprawnego intelektu funkcjonariusza. O, moja bestia przyszła, chodź. Widzicie? Cześć. Wprosiłaś się, dawno cię tu nie było. Poznajcie, to jest Tete. Idź na dół sobie, idź. Moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat myślicie. Łapka w górę, komentarz taktyczny, poślij materiał dalej, zaznacz SUBSKRYBUJ, zaznacz dzwoneczek, żeby nie przegapić dalszych treści. No i cóż, dziękuję Wam za wsparcie, za propozycję tematów. Ten temat też przypłynął od jednej osoby z Was, od Was. Bardzo bym prosił o więcej takich tematów. Ja lubię się odnosić, bo poważnie traktujmy te tematy. Patrzmy, co właśnie jest u naszych sąsiadów. To jest bardzo, bardzo ważne. Bo to szybko przychodzi do nas. Za czasów pandemii, tego co się działo w wojsku, katowania żołnierzy. Śmieli się, śmieli się, a jednak do wojska przyszło dokładnie to, a nawet gorzej niż w wojsku niemieckim, więc mówmy bardzo dużo i otwarcie o takich rzeczach. Tak, wszystkim osobom za to wsparcie, za tę propozycję dziękuję, a jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie kontaktem, czy też wsparciem redakcji, to zapraszam do opisu pod filmem bądź pierwszego komentarza, tam znajdziecie właśnie różne formy kontaktu, czy też wsparcia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kłaniam się Wam nisko. Aleksander, cześć. A, słuchajcie, przypomniało mi się coś. Taki kawał, opowiem Wam kawał, poważnie. Taki mundurowy, można było powiedzieć, a jednocześnie odnoszący się do spraw społecznych. Sprawa w Niemczech.
Kontrola drogowa. Facet przekroczył prędkość. Prawda? Przekroczył prędkość, policja go wyprzedza. Folgen Sie bitte. No i staje, podchodzi do dokumenta i mówi: Papieren bitte. No i kierowca wyciąga dokument i daje policjantowi. A policjant mówi tak: Ahmed! Ahmed! Chodź tu! Ahmed! Chodź tu! Wychodzi Ahmed. Podchodzi i mówi, co chcesz? On mówi, zobacz, jakie śmieszne nazwisko. Müller. I kiedyś człowiek się śmiał z takich kawałów. A teraz? A teraz? Teraz to one już nie są śmieszne. Prawda? Dorzucę wam jeszcze jeden z mojego starego konta TikTok, które zostało zlikwidowane. To uważajcie, moi drodzy. Zobaczymy, czy się pośmiejemy. Aktualne, bardzo aktualne. Posłuchajcie tego.
Ein afrikanischer Asylant, ein Schwarzer, läuft morgens durch die Stadt in Nürnberg, ja, und spricht die erste Person an, die er sieht, und sagt: Danke, dass Sie mich in Deutschland aufgenommen haben, danke, dass ich hier leben darf, krankenversichert bin, Unterkunft habe, Essen, alles, was dazugehört. Sagt die Person: Ich bin kein Deutscher, ich bin Albaner. Sagt der Afrikaner: Oh, Entschuldigung. <laughs> Läuft er weiter, spricht die nächste Person an. Sagt zu dieser Person: Danke, dass ich in Deutschland leben darf. Danke für alles, was Sie für mich tun. Sagt die Person: Ich bin kein Deutscher, ich bin Türke. Sagt der Afrikaner: Oh, Entschuldigung. <laughs> Läuft er wiederum, spricht er die nächste Person an. Sagt er: Vielen lieben Dank, dass ich in Deutschland leben darf, dass Sie mich aufgenommen haben. Als Flüchtling. Sagt die Person: Ich bin kein Deutscher, ich bin Araber. Sagt der Afrikaner: Wo sind die ganzen Deutschen? Guckt der Araber auf die Uhr und sagt: Wahrscheinlich arbeiten.
No i jak? On się śmieje. No on jest z takich ludzi, którzy mogą się z tego śmiać. I pewnie do pracy nie chodzi. Teraz wam życzę miłego dzionka. Myślmy, myślmy. Pozdrawiam. Cześć.